Witam serdecznie wszystkich słuchaczy w piątek 26 listopada 2021 roku. W dzisiejszym nagraniu chciałbym się trochę skupić na modlitwie, która jest bardzo ważna, takim bardzo ważnym właśnie elementem w naszym rozwoju duchowym, bo nasz rozwój duchowy to nie jest tylko przestrzeganie przykazań Bożych, za czym to idzie dobre postępowanie, bo przestrzegając przykazań, szczególnie tych, których nauczył swoich uczniów Jezus Chrystus i oni potem Jego nauki rozgłaszali. Wiemy, że w Ewangelii Jana właśnie Jezus mówi, kto będzie przestrzegał moich przykazań, to nie tylko Jezus, ale też i Jego Ojciec taką osobę umiłuje, prawda? Więc osoba, która przestrzega szczególnie pouczeń, które dał nam Jezus Chrystus, no będzie przez Niego i przez Jego Ojca, będzie taki człowiek będzie umiłowany, prawda? Więc chciałem powiedzieć, że nie tylko przestrzeganie przykazań jest bardzo ważne w naszym rozwoju duchowym, ale bardzo ważnym właśnie jest też modlitwa, bo zauważmy, że w Ewangelii Mateusza Jezus dał nam tak zwaną modlitwę wzorcową, prawda? Ojcze nasz. Uczniowie, kiedy widzieli, że Jezus bardzo często się modli, w końcu zadali mu pytanie, prawda? Naucz nas się modlić. Widząc, że modlitwa w życiu Jezusa no, była praktycznie, tak jak to się mówi, no, jak chleb powszedni, prawda? Wiemy, że w ciągu dnia dosyć często jemy i właśnie Jezus, właśnie takim pokarmem Jezusa były właśnie częste modlitwy w ciągu dnia. I w końcu właśnie uczniowie zaczęli prosić Jezusa, żeby nauczył ich też się modlić. Najwidoczniej nie umieli i nie wiedzieli, jak poświęcać swój czas w ciągu dnia na modlitwy. Dalej potem w dziejach apostolskich widzimy właśnie, że apostołowie uczniowie Jezusa właśnie dużo też spędzali czasu na modlitwach, prawda? Ktoś, kto czyta Dzieje apostolskie, mam nadzieję, że zwrócił na to uwagę, że właśnie apostołowie dużo się też modlili. Apostoł Piotr, apostoł Paweł, oni bardzo dużo się modlili i nawet zachęcali właśnie do częstych modlitw właśnie wszystkich tych, którzy nawracali się dzięki głoszonej im Ewangelii przez apostołów. I teraz, zanim właśnie przejdę do meritum sprawy, chciałbym Wam opowiedzieć pewną rzecz, jak właśnie w naszym życiu właśnie działa Bóg, jak ingeruje w nasze życie, choć czasami może tego nie dostrzegamy, bo często się mówi, że mówi się dużo o przypadkach, prawda, że komuś coś tam się przytrafiło, prawda, ale czy rzeczywiście te przypadki są przypadkowe, czy to, co nam się przydarza, nie przydarza się w sposób przypadkowy, prawda? Ja na przykład często chodzę do księgarni tutaj watykańskiej, jak już wiecie. Tam raz na jakiś czas zawsze wpadnę, raz na miesiąc, raz na 2 miesiące. Wpadnę, żeby zobaczyć, czy są jakieś nowości. I powiem wam szczerze, że w ostatnim czasie, w ostatnich kilku miesięcy był pewien podręcznik na półce, który nieraz go dotykałem, nieraz znajdował się w mojej ręce, nieraz na niego patrzyłem, ale jakoś tak, jak to się mówi, no bez większego przekonania, żeby go kupić, prawda? Kupiłem, jak pamiętacie, traktat de Montforta, zrobiłem o tym serię, jeszcze jej nie dokończyłem, muszę dokończyć. Kupiłem też i inne, powiedzmy tam podręczniki w tej księgarni watykańskiej, do których się odniosłem w nagraniach. Ostatnio jak byłem, no nie wiem, to będzie już chyba, może nawet miesiąc temu będzie, była piękna gama pozycji niemieckiej mistyczki, bardzo dobrze znanej katolikom, Anna Katarzyna Emmerich, prawda? Wizjonerka. I były 4 pozycje, 4 nowe podręczniki. A, zdjęcie mi zrobiło, nie wiedziałem, że coś takiego zdjęcie robi. A, technologia, okej. Więc Były 4 nowe podręczniki, tam były zatytułowane, jeśli dobrze pamiętam, Życie Maryi, Życie Maryi i Józefa. I ja po prostu, tak jak już kiedyś wypowiadałem się w nagraniach, po prostu kiedyś słuchałem audiobooku odnośnie Anny Katarzyny Emmerich i jej właśnie wizji zapisanych w jej dzienniczku tam. I w tym audiobooku akurat natrafiłem na taki moment, gdzie się zorientowałem, że to, co jest czytane, równie dobrze można przeczytać w tak zwanych apokryfach. I tu już taki znak zapytania mi się pojawił, czy po prostu księża katolicy w sposób sprytny nie manipulują swoimi parafianami, bo żeby teraz przedstawić pewne prawdy, które są wygodne do dogmatów katolickich, no to trzeba by jakoś się powołać na apokryfy, które tak naprawdę no, sami wyeliminowali z kanonu Biblii, prawda? Uznali je za nienatchnione, a teraz jakoś widać, no one by się przydały, żeby były natchnione, więc natchniemy może jakichś mistyków, nie? No i takim mistykiem okazała się Anna Katarzyna Emmerich, która miała wizję życia Maryi i Jezusa, jak był malutki, i ona zaczęła te swoje wizje spisywać. Tyle tylko, że jak ja to poczytałem, to okazuje się, że te jej wizje można przeczytać w apokryfach. Na przykład w apokryfie Jakuba, na który lubią się katolicy powoływać, no i oczywiście rzymski Kościół katolicki, no bo tam właśnie w apokryfie Jakuba jest pokazane życie Maryi, zanim jeszcze poznała swojego męża Józefa, prawda, że ona też już była poczęta niepokalanie, bo się okazuje, że jej matka chyba Elżbieta miała na imię i jej ojciec, no okazało się, Elżbieta była bezpłodna, więc musiał zainterweniować Bóg, no i wiadomo, urodziła się Maryja w sposób cudowny, bez udziału mężczyzny. Potem tak samo się urodził Jezus Chrystus bez udziału mężczyzny. No i tak właśnie się potwierdza na podstawie Ewangelii Jakuba, że Maryja była poczęta bez grzechu. Tyle tylko, że co ciekawe, tak jak powiedziałem, czytając tę wizję tej mistyczki niemieckiej, to samo mogłem przeczytać w apokryfach, co rzekomo ona opisała w swoich wizjach. Także no coś tutaj mi Śmierdzi z tymi wizjami, ale niech będzie. To, czego na przykład katolicy nie wiedzą, na przykład powołując się na przykład na apokryfy Jakuba, to, że chcą tam udowodnić bezgrzeszne poczęcie Maryi, to Ewangelia Jakuba jest najbardziej jak okej. Tyle tylko, że w tej samej Ewangelii Jakuba, jak już jest opisane i Żydzi o tym wiedzą, bo w tradycji żydowskiej to jest znajoma ta historia z ogrodu Eden, że tak naprawdę to, no niestety, Kain narodził się z cudzołóstwa, dlatego faryzeusze powiedzieli do Jezusa w Ewangelii Jana, czytamy, my nie pochodzimy z nierządu, prawda? Ale to nie okej. I teraz do czego zmierzam? Katolicy nie wiedzą, że ta sama mistyczka właśnie, jak wziąłem do ręki jeden z tych czterech podręczników, właśnie życie małżeńskie Maryi i Józefa, to okazuje się, że tam jest pewien opis wizji i opisuje ta mistyczka, że opisuje zaślubiny Józefa z Maryją. I są to opisane zaślubiny, że Maryja i Józef weszli razem wspólnie do pewnej komnaty. No już nie muszę mówić, że przecież na pewno to nie był ten, jak z historią Romeo i Julia, gdzie Julia była na balkonie, Romeo pod balkonem i śpiewał jej serenady. Nie? No na pewno Józef tam serenady nie śpiewał Maryi, a wiemy, kto czytał Stary Testament, wie, na czym polegały zaślubiny według tradycji właśnie Izraelitów wtedy, prawda? Zaślubiny polegały na tym, że wchodziła taka para narzeczonych do pomieszczenia i poprzez odbycie ze sobą stosunku płciowego to było w oczach Boga zawartym aktem małżeńskim, bo wtedy nie było urzędu stanu cywilnego i nie było za opłatą ślubów kościelnych, tak jak to miejsce ma dzisiaj. Dawniej ludzie, żeby prawowicie byli mężem i żoną, poprzez zgodę rodziców, przeważnie, no było też i bez zgody rodziców, ale powinno być za zgodą rodziców, tacy synowie wchodzą też i do namiotów, bo Izraelici żyli w namiotach, więc zaprowadzało się taką narzeczoną, narzeczony taką narzeczoną zaprowadzał do namiotu i poprzez odbycie z nią stosunku płciowego stawali się mężem i żoną. Więc jeśli Anna Katarzyna Emmerich, ta niemiecka mistyczka, miała wizję zaślubin Maryi i Józefa, że weszli wspólnie do komnaty, No to może niech poczytają głębiej tą mistyczkę i niech przestaną pewnych bajek opowiadać, prawda? I dlatego ja te cztery pozycje, znowu zdjęcie, ok? Ja te cztery pozycje w ogóle, jak to się mówi, olałem, nie wziąłem, ale ku mojemu zdziwieniu parę dni temu byłem w tej księgarni, wyczyściło. Znikły wszystkie te cztery pozycje i może to i lepiej, bo właśnie <laughs> Bóg wiedział, że jak będą jakieś nowości, to znowu będę bardziej może <laughs> zaciekawiony nowostkami niż tym, co na mnie czekało, bo powiem wam szczerze, że kupiłem traktat, są jeszcze dwa traktaty w różnych dwóch wydaniach, w dwóch różnych wersjach, jeśli chodzi o traktat de Montforta, są inne te podręczniki. I dobrze, że nie było żadnych innych nowości, bo wreszcie po raz kolejny wziąłem do ręki właśnie ten oto podręcznik, tak to nazwę, i przeczytałem, co jest napisane na ostatniej stronie, prawda? I wreszcie kupiłem. Sądzę, że już dawno powinienem kupić ten podręcznik, ale zanim wam przeczytam, co pisze na ostatniej stronie, ku mojemu zdziwieniu wczoraj, zobaczcie, na co natrafiłem. I muszę się z wami tym podzielić, chociaż ja na przykład papieża Franciszka Bergoglio nie lubię i go w ogóle, no, nie zgadzam się z tym, co mówi i naucza, prawda? Więc zobaczcie, co mówi. Na takie nagranie natrafiłem. Papież Franciszek poleca opowieści pielgrzyma w poszukiwaniu nieustannej modlitwy. Posłuchajmy.
Abbiamo tutti da imparare dalla costanza di quel pellegrino russo, di cui parla una celebre opera di spiritualità, il quale ha appreso l'arte della preghiera ripetendo per infinite volte la stessa invocazione. Gesù Cristo, Figlio di Dio, Signore, abbi pietà di noi peccatori. Ripeteva questo solo. Gesù Cristo, Figlio di Dio, Signore, abbi pietà di noi peccatori. Si arriveranno grazie nella sua vita se l'orazione si farà un giorno caldissima, tanto da percepire la presenza del Regno qui in mezzo a noi, se il suo sguardo si trasformerà fino ad essere come quello di un bambino, è perché ha insistito nella recita di una semplice giaculatoria cristiana. Alla fine essa diventa parte del suo respiro.
È bella la storia del pellegrino russo. È un libro alla mano di tutti. Vi consiglio di leggerlo. Vi aiuterà a capire cosa è la preghiera vocale.
Przeczytam wam teraz, co pisze to na samym końcu. Więc tak, opowieści pielgrzyma w poszukiwaniu nieustannej modlitwy. Tylko że tutaj ja może przeczytam to, co piszę na samym końcu, tutaj białym, tłustym drukiem. Piszę tak. Niniejsze wydanie to przekład pełnego tekstu oryginału. Obejmuje fragmenty pomijane dotąd we wcześniejszych publikacjach. I teraz, tak jak mówiłem, bo nie każdy może wie, dzisiaj przeważnie katolicy, modlitwa to nam się kojarzy właśnie z takimi już gotowymi formułkami, Zdrowaś Mario, prawda, przeważnie to te są modlitwy, czy tam do świętego Józefa. To, co no, katolicy wiedzą, jakie to są te gotowe formułki, które się praktycznie no, klepie w koło Macieja, taka jest prawda, jak ten różaniec. Dokładnie. A nie na tym polega modlitwa. Modlitwa polega właśnie na czymś innym i właśnie tutaj to jest wyjaśnione, czym jest tak naprawdę modlitwa, dlaczego jest tak ważna modlitwa w naszym rozwoju duchowym. Ano właśnie dlatego, że to nie jest klepanie jednego i tego samego Zdrowaś Mario, czy tam nawet Ojcze Nasz, chociaż to jest bardzo ważna modlitwa Ojcze Nasz dla nas, ale chodzi też o tak zwaną kontemplację nad modlitwą. Tu jest właśnie cała ta tajemnica. I chciałbym Wam powiedzieć, bo tak, przeczytałem pewien fragment tutaj i dało mi to do zrozumienia, bo robiłem ostatnio nagranie, w którym to, no niestety przeważnie siostry zakonne widać są wystawiane dzisiaj tak jakoś, nie wiem, do takich tłumaczeń. Są siostry zakonne, które tam były na misji na przykład w Indiach i oni bardzo strasznie krytykują na przykład nie tylko buddyzm, ale też i tych Hindusów, ich na przykład medytację, na przykład odnośnie tej całej kundalini, Ale jeśli się posłucha tych, którzy na przykład stosują tę medytację kundalini, to się okazuje, że mają pewne realne, rzeczywiste doświadczenia duchowe i to tam opowiadają, że właśnie różnego rodzaju właśnie tu podstawy krzyża, prawda, wzdłuż kręgosłupa właśnie, poprzez te czakramy, w zależności jak się czakramy zaczynają reagować, prawda, te czakramy, ten przepływ energii życia, tej energii ducha u podstawy kręgosłupa, on idzie do góry i tutaj do naszej czakry, prawda, tej najważniejszej korony czakrowej, którą tutaj mamy. I temu towarzyszą różne doznania autentyczne, właśnie można by powiedzieć fizyczne. Ludzie, którzy odczuwają gwizd w uszach, na przykład odczuwają jakiś inny świst powietrza, przepływ energii wzdłuż kręgosłupa, przepływ powietrza, właśnie słyszą ten przepływ powietrza. No są pewnego rodzaju doznania właśnie mistyczne, ale widzę, że bardzo są krytykowane widzę tutaj właśnie przez zakonnice na YouTubie. Tego rodzaju praktyki są strasznie krytykowane. Natomiast właśnie w tym opowieści pielgrzyma, ten pielgrzym po prostu miał do czynienia z tak zwanymi ojcami pustyni, z ojcami, z pustelnikami i przede wszystkim z mnichami. I proszę nie mylić tutaj z zakonnikami, bo co innego zakonnicy i zakony, a co innego klasztory, w którym są mnisi i właśnie medytują, kontemplują pewne rzeczy zawarte w Biblii i doznają różnych właśnie mistycznych doświadczeń, prawda? I na przykład tutaj na YouTubie jest taki kanał tak zwanych ojców w Tyńcu, chyba w Tyńcu, prawda? Tam dużo jest nauk, na przykład Ewagriusza z Pontu, 8 zasad właśnie Ewagriusza z Pontu, dużo właśnie tych z Tyńców, zakonników naucza na podstawie Ewagriusza, różnych też właśnie tam tych apowzetów, czy jak tam się to <laughs> nazywa, odnośnie tych nauk. No, warto posłuchać też. Ja teraz przejdę właśnie to, co zwróciło moją uwagę. Chcę wam tutaj powiedzieć właśnie, bo nie każdy sobie zdaje sprawę. My dzisiaj w Kościele katolickim, katolicy dzisiaj są tak nauczeni modlitwa, modlitwa i wiemy, jak ona wygląda. Ona nie ma nic wspólnego z pierwszymi właśnie ojcami pustyni, z pierwszymi właśnie tymi pustelnikami i no, są też wymienieni niektórzy ojcowie Kościoła. Tylko oczywiście tutaj bardziej są wymienieni ci ojcowie Kościoła Wschodu niż Zachodu. Ale chciałbym wam przeczytać na temat modlitwy. Bardzo ciekawe tutaj ostrzeżenie. Tylko zanim jeszcze przejdę do tego, to chciałbym wam powiedzieć, że ten pielgrzym, który przez 13 lat pielgrzymował, prawda? Gdzie to miałem napisane? Jest tu. Zanim wam pokażę mapę, tu jest napisane, że... Nie te okulary, bo coś mi nie pasiło. Zobaczcie. Rzut oka na mapę pokazuje, że pielgrzym przemierzył niemal całą Rosję, od Morza Czarnego na południu do Morza Białego na północy, od Ławry Poczajowskiej, leżącej na granicy z Austro-Węgrami, aż do Irkucka, leżącego nad granicą Mongolii i Chin. I tu wam pokażę tą mapę, gdzie on przez 13 lat przemierzył. Widzicie, no niesamowity teren, który przemierzył, prawda? Przez 13 lat, po tych różnych właśnie ojcach pustyni. I teraz posłuchajcie tego, bo to jest ważne. Na czym tak naprawdę polega medytacja? Ja wam tu przeczytam od takiego czegoś. Obszerne zapiski duchowe ojca Arsenija, które systematycznie prowadził i w których dokładnie zapisywał własne doświadczenia z praktyki modlitwy Jezusowej. Widzicie, prowadzili dzienniczki ci ojcowie pustyni z różnymi mistycznymi doznaniami. I teraz tu chciałbym wam pokazać, bo strona, ok, to będzie tutaj. Zobaczcie, tu jest pewne ostrzeżenie. Czemu? Ostrzeżenie dla tych, którzy czytają duchowe księgi ojców i chcą praktykować modlitwę Jezusową i o pokorze. Starzec Makary podkreślił, że rękopis poświęcony stanowi Wasiliskowi, mówi tylko o radościach i pociechach, jakie daje modlitwa wewnętrzna, ale nie wspomina o stopniowym pogłębianiu modlitwy, współpracy z Ojcem Duchowym i o trudnościach zagrażających tym, którzy ją praktykują, zwłaszcza niedoświadczonym.
I teraz zobaczcie, tutaj jest bardzo ważne, ja to sobie już podkreślałem, wszystko elegancko, po zaznaczenia, czy tej kamerze widać, nie widać. I posłuchajcie teraz tego. Przez całe życie tworzył kolejne teksty o nieustannej modlitwie wewnętrznej, polegającej na wzywaniu imienia Jezusa. Miłość do tego rodzaju modlitwy, studiowanie jej teorii i praktyki były treścią jego życia i stały się centralnym tematem jego twórczości literackiej. Tej problematyki dotyczą także jego własne zapiski duchowe i notatki autobiograficzne, które tworzył od najmłodszych lat. Jak wyznał, już w wieku 13 lat płonął pragnieniem życia kontemplacyjnego i wtedy zaczął zapisywać doznania duchowe dla swojej pamięci i potem czynił to w kolejnych okresach, właściwie przez całe życie. Skrupulatnie notował wszystkie swoje doświadczenia modlitewne, liczbę modlitw i przeżywane doznania. Zwracał uwagę zarówno na doznania duchowe, w nawiasie, pokój, zadowolenie, ufność, wyciszenie myśli, radość, miłość, zamknięty nawias, jak i czysto fizyczne podczas modlitwy wewnętrznej, w nawiasie, lekki ból w sercu, uczucie ciepła, doświadczenia światła, zamknięty nawias. Prowadził dziennik praktyki modlitwy Jezusowej. I co? A swoje przeżycia duchowe w kolejnych klasztorach, w jakich przebywał, opisał w interesującym eseju pod tytułem Szkic o moim wędrowaniu po burzliwym morzu życia. Praktykę modlitwy wewnętrznej Arsenij Trojepolski dokładnie przedstawił w biograficznym traktacie Pamięć o modlitewnym życiu starca Wasyliska, mnicha i pustelnika syberyjskiego lasów. Okay. Omawiają życie i nauczanie syberyjskiego pustelnika Wasyliska, 1824 rok. Uwaga, duży nacisk kładł na niezwykłe doznania związane z nieustanną praktyką modlitwy Jezusowej jak odczucie silnego płomienia, słodyczy czy ciepła w sercu lub przejawy szczególnej mocy duchowej. Niektóre opisy czy porady autor powtórzył później w opowieściach pielgrzyma, zwłaszcza dotyczące wewnętrznych i fizycznych odczuć podczas modlitwy Jezusowej. Rozumiecie? To mi się od razu kojarzy z pewnymi właśnie takimi opisami dotyczącymi właśnie modlitw, medytacji, które mają miejsca w jodze, prawda? Także, no cóż, no jedno jest pewne, że praktyk takich modlitewnych, o których są opisane tutaj, no niestety, ale w kościele rzymskokatolickim żaden ksiądz parafianów takich rzeczy nie naucza. Są powtarzane te same schematy, które są ułożone na cały rok i przez cały rok, następny rok i przez następne kolejne lata są te same nabożeństwa, te same wersety z proroka Izajasza, te same wersety z Ewangelii Łukasza, jak jest Boże Narodzenie czy Wielkanoc. Także no, siedzimy w takim schemacie, w takim zamkniętym schemacie i tak naprawdę no, nie ma, nasz rozwój duchowy stoi w miejscu, to chciałem powiedzieć, prawda? Dobrze, żeby już nie przedłużać tego nagrania, ja w tym nagraniu dziękuję wszystkim za waszą uwagę.